Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Krystian Kratiuk, portal P C H dwadzieścia cztery.
Bogusław Bajor, redakcja Przymierza z Maryją.
Drodzy Państwo, jesteśmy w niezwykłym miejscu. Jesteśmy w Bazylice Grobu Pańskiego, w miejscu, w którym Chrystus został ukrzyżowany i w którym zmartwychwstał. Przepraszamy, że widać jest nas odrobinę tylko, ale ważniejsze jest to, co za nami, czyli grób pański, bo my możemy filmować tutaj dzisiaj z katolickiej części bazyliki w ramach zupełnego wyjątku i tak naprawdę zupełnego przypadku, a więc cieszmy się z tego, co mamy. Jak wrażenia, Bogusławie, bo po raz pierwszy jesteś w Bazylice Grobu Pańskiego w Jerozolimie.
Pierwszy raz jestem w Jerozolimie i pierwszy raz jestem w Bazylice Grobu Pańskiego. Wrażenia, można, trudno opisać te wrażenia, dlatego że no, jest to tak duchowe bogactwo, że najprawdopodobniej jakiekolwiek refleksje yy, znajdą mnie dopiero gdzieś mniej więcej za, za, za trzy dni, cztery dni. Natomiast w tej chwili mogę tylko powiedzieć jedno, że mimo tego, że jesteśmy w tak świętym miejscu, to moje odczucia są ambiwalentne. Z jednej strony oczywiście nieprawdopodobne ducho, du, boga, bogactwo duchowe, yy, przeżycia duchowe, mistyczne wręcz bym powiedział. Natomiast z drugiej strony pewna konfundacja związana z um, chaosem, który jest związany z kolei z, z tą mieszanką kulturową, którą, której tutaj możemy dotknąć i z pewnym, powiedzmy sobie szczerze, nieładem, jaki możemy spotkać na ulicach.
Nieład na ulicach, ale też chaos organizacyjny w środku, tutaj w samej bazylice, drodzy Państwo. Powszechnie wiadomo, że bazylika jest podzielona na części. Jest część e, prawosławnych Greków, jest niewielka część koptyjska, jest część ormiańska i część katolicka, ale aby Państwo mieli jasność, to wszystko oddaje tak naprawdę to, o czym piszemy często w naszych mediach i w Przymierzu z Maryją i na P C H dwadzieścia cztery, e, a mianowicie wielki podział w Kościele. Ten podział w Kościele tutaj jest nawet taki, że to nie jest tylko tak, że są sektory dla różnych e, wspólnot, dla, jedna dla prawosławnych, druga dla katolików. Tu są pewne przedmioty nawet w ten sposób zbudowane, że klamka od drzwi należy do prawosławnych, futryna do Ormian, a same drzwi do katolików. Czyż to nie oddaje właśnie tego, o czym powiedziałem, czyli wielkiego, gorszącego tak naprawdę podziału w Kościele?
To, o czym ty wspomniałeś, to są elementy wręcz humorystyczne. Natomiast tutaj nieraz dochodziło do gorszących scen, kłótni, tudzież jakichś nawet bijatyk między członkami poszczególnych wspólnot chrześcijańskich. Oczywiście, że, że podział Kościoła jest, jest ogromnym bólem zadanym samemu Zbawicielowi, który się przecież modlił do swego Ojca, by wszyscy Jego wyznawcy byli jedno, jak On z Ojcem jest jedno. No niestety, diabeł, ten ojciec podziału, niestety działa i my niestety jesteśmy Bez łaski Bożej, pełnej łaski Bożej jesteśmy za słabi, żeby sobie z tym poradzić. Stąd ten podział między innymi. Ale proszę, zauważ, jak niesamowicie bogatym byłby Kościół, gdybyśmy mieli w ramach jedności, w ramach jedności katolickiej wszystkich tych Koptów, Greków, Ormian i tak dalej, i tak dalej. No niestety, jak wiemy z aktu oddania się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, ten podział nastąpił dlatego, że niektórych niezgoda oddziela albo innych błędne mniemania uwiodły. No niestety, tak jest i musimy się modlić o to, żebyśmy byli kiedyś jedno, tylko jedno w taki sposób, jak Kościół, Kościół nauczał zawsze.
A więc jedno w Chrystusie to jest jeden Kościół, a nie różne wspólnoty, które nawzajem mówią do, do siebie, to wy zrezygnujcie z części prawdy, my dodamy tam jakąś część prawdy i wtedy będziemy wspólną jedną rodziną. Czyż o to mogło chodzić zmartwychwstałemu?
Nie, no jeden Kościół z jedną prawdą. Chrystus jest drogą, prawdą i życiem, więc nie możemy mieć wielu prawd, prawda?
A Chrystus założył Kościół katolicki z papieżem na czele.
Katolicki na, tak, na Świętym Piotrze. To jest fundament absolutny. To jest ta opoka, na której zbuduje ten Kościół i bramy piekielnego nie przemogą, jak wiemy. Natomiast problem z ekumenizmem współczesnym polega na tym, pojawił się wtedy, gdy punkt ciężkości z nauczania i działań na rzecz powrotu tych naszych braci, którzy gdzieś tam zbłądzili na, na przestrzeni wieków, yy, został zamieniony nauką o zjednoczeniu wszystkich wspólnot chrześcijańskich. A to znaczy, tak jak powiedziałeś, rezygnację z pewnych prawd. No na to pozwolić raczej nie można i do tego nie można dopuścić.
Absolutnie. Moglibyśmy o kryzysie w Kościele, o podziale wśród chrześcijan. Swoją drogą, jak Państwu opowiadałem o tym, jakie wspólnoty tutaj mają poszczególne sektory, nie wymieniłem protestantów. I to nie z jakiejś nie, szczególnej własnej niechęci do protestantów, której zresztą jakoś szczególnie na P C H dwadzieścia cztery nie ukrywamy, ale tutaj protestantów nie ma. To też jest pewien symptom. Tutaj są tylko te wspólnoty, które istniały długo, które istniały naprawdę długo, które są konserwatywne de facto w jakiś sposób i nikt sobie tutaj nawet nie wyobraża, żeby można tu wpuścić duchowych synów Marcina Lutra.
I gdzie de facto, to są wspólnoty, gdzie de facto tak naprawdę nie mówimy w zasadzie, może poza paroma wyjątkami, o herezjach. Tu bardziej, błęd, tu bardziej niezgoda oddziela niż błędne mniemania.
Dokładnie, czyli wbrew tym słowom świętego Pawła, że nie ma już Greka i Rzymianina, tu jest i, <laughs> i Grecy są prawosławni, i rzymscy, rzymscy katolicy.
Tu naprawdę możemy poczuć powszechność Kościoła.
Tak jest, ale również jego
Ale niestety bolesne skutki podziału.
bolesny podział i kryzys. Ale o tym wszystkim mogła, można by mówić naprawdę godzinami, ale dużo ważniejsze jest to, proszę Państwa, że za nami znajduje się grób Chrystusa. I to jest grób, który jest pusty. Kilka kondygnacji wyżej znajduje się miejsce, w którym Chrystus został ukrzyżowany. Jest tam nawet miejsce, które tradycja podaje jako to miejsce, w którym tkwił krzyż, a pod grobem Chrystusa jest, o czym mało kto wie, ale tradycja podaje, że jest grób Adama.
Adama.
A dlaczego właśnie w ten sposób tradycja to podaje?
O tej kropli krwi, prawda?
Chrystus został um, ukrzyżowany nad grobem Adama, kiedy y, skonał, kiedy oddał swego ducha swemu Ojcu, zatrzęsła się ziemia. A kropla, mówimy o jednej kropli, tak tradycja podaje, kropla z jego ciała spadła właśnie na ten grób Adama, na jego ciało, obmywając ten grzech, którym niestety my wszyscy jesteśmy obciążeni, grzech, grzech pierwo, który, z którego się narodził grzech pierworodny, można tak to, tak to ująć.
Z tego miejsca, proszę Państwa, Chrystus, gdy z martwych wstał, a widzieliśmy pusty grób, zstąpił do piekieł, żeby dopełnić swojej misji również i tam. Ale drodzy Państwo, dlaczego my właściwie jesteśmy w Jerozolimie? Dlaczego redaktor Bogusław Bajor z Przymierza z Maryją i Krystian Kratiuk z P C H dwadzieścia cztery? Otóż, drodzy Państwo, wydawca obu naszych mediów, Instytut Księdza Piotra Skargi, zorganizował piękną akcję. Mógłbyś, Bogusławie, o niej powiedzieć kilka słów?
Akcję, nasza akcja pod nazwą Najdroższa Krwi Chrystusa wybaw nas trafiła do ponad czterystu tysięcy naszych odbiorców. Polegała na tym, że poprosiliśmy naszych odbiorców, naszych korespondentów o odmówienie aktu oddania się najdroższej krwi Chrystusa, potwierdzenia tego faktu, jak również nazwiska osób, które się oddały najdroższej krwi Chrystusa, zostały zapisane na pięciu zdobnych zwojach w bardzo ozdobnej skrzyni. Zostały te, zarówno te zwoje, jak i ta skrzynia zostały złożone w katolickiej części Bazyliki Grobu Pańskiego. A jeszcze wcześniej, zanim zostały złożone, zostały położone na, na, na chwilę na miejscu, skąd Pan Jezus zmartwychwstał, w, w tej małej kaplicy Grobu Pańskiego.
Za nami jest, proszę Państwa, grób, który próżny został. Pan z martwych powstał.
Amen.
Alleluja.
Alleluja. Amen. Bo wiemy, że gdyby Pan Jezus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara. Ale my wiemy, że Pan Jezus zmartwychwstał i dlatego idźmy Jego drogą.
Amen.